Witam wszystkich bardzo serdecznie. Łowisko Specjalne Koła Okoń Wodociągi Częstochowa. Przyjechaliśmy dzisiaj sobie tutaj na sesję treningową. Zamiast na Rybomanii to przyjechaliśmy na Częstochowę. Podobno ryby jeszcze śpią, dlatego jesteśmy tak cicho, ale mam nadzieję, że uda nam się je dzisiaj obudzić. Słuchajcie, woda jest bardzo zimna, a więc miałem taką optymistyczną taktykę w głowie, jak tutaj jechałem. Ale temperatura wody, plus zobaczcie, że woda jest praktycznie martwa, ryby się nie spławiają, tafla, nie mamy ani odrobinki wiatru na tafli wody. Ekstremalnie trudne warunki, więc ekstremalnie bezpieczne podejście z mojej strony. Wstępna mieszanka, przewaga gliny z odrobiną zanęty, wszystko w ciemnym kolorze, jak tutaj możecie zobaczyć, i od tego zacznę. Dodam odrobinkę oczywiście robaków, mam jokersa, mam ochotkę, mam kastery, mam w zasadzie wszystkie potrzebne robaki, żeby łowić duże ryby, ale nie podam tego na start. Moje nęcenie będzie bardzo ostrożne, 4-5 małych koszyków, nie mam nawet ze sobą dzisiaj wędki do nęcenia. Więc postaram się delikatnie zaznaczyć swoją obecność tutaj w okolicy i mam nadzieję, że jakieś rybki przypłyną. Jeśli woda się rozkręci, będziemy oczywiście dodawali robaki, to będziecie widzieli w trakcie. Natomiast jeśli nie uda nam się zwabić dużej ilości ryb, no to po prostu będziemy tych ryb szukali i próbowali coś złowić do kamery. Myślę, że to tyle. Za chwilę nęcenie wstępne i zabieramy się za łowienie. Plan jest taki, że na nęcenie wstępne podamy sobie 3 koszyczki. Do koszyczka, jak widzicie, trafia odrobinę kasterów, odrobinę jokersa i grube białe robaki barwione na czerwono. Więc podam 3 koszyczki, nie będzie tego dużo i będziemy patrzyli, co się dzieje dalej. Zobaczcie, jak to jeszcze wygląda w koszyczku. Jak widzicie, Joker rzuca się tutaj w oczy najbardziej, a pozostałe robaczki są tylko tłem. Więc miejmy nadzieję, że uda nam się coś dzisiaj złowić. Zaczynamy nęcenie wstępne.
Ostatni rzut. Łowimy na 28 metrze. Znaczy zaczynamy od tego, bo to oczywiście wyjdzie w trakcie łowienia, czy obraliśmy dobry dystans. Jeśli rybki się tam ustawią, to nie będziemy kombinować i będziemy je łowić z tego dystansu. Jeśli rybki się nie pojawią, to będziemy tej ryby szukać na innych odległościach. Zakończyliśmy nęcenie wstępne. Za chwilę zaczynamy łowienie. Mamy rybkę. Trzeci rzut. Oj, nie wiem, czy się nam nie spięła. To nie jest rybka. Jest to jazik. Jest to jazik niewymiarowy, ale cieszy, że jakieś rybki pojawiły się w łowisku. Być możliwe, że uda nam się dzisiaj troszeczkę ryb złowić. Jak tak dalej będzie, żebranie będzie praktycznie w momencie, jak zestaw ułoży się w wodzie, to wydaje mi się, że trzeba będzie podawać odrobinę więcej robaków, żeby te ryby miały się przy czym zatrzymać. Jest co prawda jeszcze środek zimy, ale jest taki cieplejszy tydzień, to może obudzić ryby do żerowania. I wbrew pozorom, jeśli tak jest, to bardzo często się zdarza, że mimo temperatury wody, jeśli chcemy łowić te duże ryby, musimy nęcić robakami w dużych ilościach. I to nie tylko jokersem, nie tylko ochotką. Warto postawić na kastera, warto postawić na ciętą dendrobenę. I o tej porze roku naprawdę można w taki właśnie, można powiedzieć, letni sposób z dużą ilością robaków połowić. Ale na pewno na sam początek nie można przesadzić, bo nie wiemy, co będzie.
Jeśli jest taki dzień, gdzie te ryby duże nie żerują, ale mamy szansę na złapanie na przykład jednego dużego leszcza w trakcie zasiadki, jeżeli przenęcimy łowisko na samym początku, o taką jedną dużą rybę będzie bardzo ciężko. Dlatego trzeba z wyczuciem dozować ilość robaków odpowiednio do sytuacji na łowisku, która się dzieje. No, kolejna mała ryba. Zobaczymy, co to będzie tym razem. Może jakaś wzdręga? Tak, jest to wzdręga. Jeśli takie ryby jak wzdręgi pojawiają się w łowisku, to znaczy, że nie ma w okolicy żadnej większej ryby. Bo jeśli pojawią się duże ryby, to wzdręgi zazwyczaj znikają, wypychane przez te większe ryby z pola łowiska. Spróbujemy na większą przynętę. Dwa grube robaki barwione na czerwono. I zobaczymy.
Kolejna mała rybka. Jazik. Kończymy już powoli naszą 5-godzinną zasiadkę. Nierówna walka dzisiaj z rybami. Niestety nie odwiedziły nas żadne duże okazy. Łowiliśmy małe rybki. Głównie niewymiarowe jazie i wzdręgi. O, ryby cały czas są w łowisku, ale jak za chwilę sami zobaczycie, nie są to duże ryby. Udało się między tymi jazikami i niewymiarowymi wzdręgami czasem dołowić jakąś płotkę. Ale niestety żadna duża ryba nas nie odwiedziła. Oddam jeszcze jeden rzut, bo tamten miał być ostatni, ale ryba wzięła praktycznie z opadła. Spróbuję jeszcze dobrać się do tych jazików, żeby się do nich dzisiaj, żeby je skutecznie łowić. Niestety zestaw musi przebić się przez stado wzdręg, które stoją w toni i objadają dosłownie wszystko, co założy się na haczyk, łącznie ze sporej wielkości dendrobeną. Ewidentnie duże ryby się jeszcze nie obudziły, mimo tego ciepłego tygodnia, który nam właśnie mija. Szkoda, bo liczyłem mimo wszystko na leszcze, ale uważam, że fajny trening. Sprawdziliśmy sobie parę patentów, kilka wariantów dzisiaj przełowiliśmy w kontekście mieszanki gliny z zanętą. Kombinowaliśmy trochę z proporcjami. Na samym końcu okazało się, że najskuteczniejsza była czysta zanęta.
Te drobne jaziki są bardzo żarłoczne i żeby je w miarę w tempo odławiać, to trzeba było je karmić. No niestety, zgodnie z zasadami PZW w większości były to ryby niewymiarowe, bo jaź ma 25 cm. No chyba nam się udało jeszcze na do widzenia złowić jednego jazika. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jakiej wielkości są to ryby. No właśnie, to jest taki jaź w granicach 20 cm, więc na zawodach niestety musielibyśmy go wypuścić. Do następnego.